Często się nie docenia sytuacji, które się ma w życiu. Mamy dom, mamy jakąś rodzinę, a jeżeli nie mamy rodziny, mąż, żona, dzieci, to mamy bliskich, którzy są dla nas ważni. Mamy zdrowie, wstajemy rano, możemy wstać z łóżka, napić się kawy, cieszyć się z tego, że świeci słońce, że mimo wszystko możemy iść do pracy, że możemy zarabiać pieniądze. To są tak głupie rzeczy, na które się nie zwraca uwagi, a są ludzie, którzy codziennie przesiadują w szpitalach, widzą swoich bliskich, jak umierają, nie są w stanie im pomóc. Albo sami są przykuci do łóżka, bo nie mogą wstać, bo mają choroby niewyleczalne i dla nich największym marzeniem by po prostu było wyjść na spacer, zobaczyć zachód słońca, stanąć gdzieś przy morzu, poczuć tą wodę. Latami siedzą w zamkniętych pomieszczeniach. Niektórzy narzekają, że jadą raz w roku na wakacje. Są ludzie, którzy nigdy w życiu nie byli za granicą, a zawsze by chcieli jechać. Nie stać ich nawet na podstawowe zakupy w sklepie. Naprawdę doceniajmy to, co mamy, cieszmy się z małych rzeczy. Nawet usłyszałam świetne zdanie, które brzmi śmiesznie, ale jest tak życiowe, że po prostu dotknie każdego. Słuchajcie, żyj jak żuczek, ciesz się z małego gówna. Mam nadzieję, że YouTube tego nie <laughs> zablokuje. Natomiast no taka jest prawda. Dobra, patrzymy dalej. Co do karmy, kości zostały rzucone. Cykl ruszył. Domykamy stare, ruszamy z nowym. Zastanówcie się 7 razy, zanim coś powiecie. Może czasami nie warto wchodzić z niektórymi w dyskusję. Jeżeli pewne rozmowy chcielibyście przeprowadzić, a widzicie, że nie ma to najmniejszego sensu, bo naprawdę różne są przypadki. Czasami druga strona jest tak oporna i ma swoje argumenty, nie da sobie nic powiedzieć. Nie ma sensu kopać się z koniem. Po zakończeniu cyklu przyjdzie niespodzianka. Może będziecie mieli jakąś niespodziankę, nie wiem, z czym związaną. Rada jest taka, może się zaskocz. Zrób coś do tej pory, czego nie robiłaś, nie robiłeś. Może jeżeli miałeś podejście do pewnych sytuacji takie, a nie inne, zrób teraz coś inaczej. A może sam się zaskoczysz reakcją drugiej.